Spotkałem dzisiaj gracza o niku Filip. Tepniemy się do niego. Może zrobimy mu pranka. Dobrze, za to, że wytrwał, myślę, że nagrodzimy go supa do asy dolarami. Czy je wziął? Tak, wziął je. Dobrze. Porządnie gra, myślę, że możemy go jeszcze nagrodzić. A jeżeli wy byście chcieli dostawać takie nagrody na serwerze, no to zapraszam serdecznie. I P zaraz będzie podane. I proszę, zapraszam wszystkich. A ja w tym momencie palę asy dolary, czyli najlepszą walutę na asy Survi-, Survival. Najlepszy serwer na hostingu Aternos.